Tężnia w Niezdrowicach oficjalnie otwarta. Klimatyczne miejsce, które powstało dzięki mieszkańcom, będzie służyło wszystkim spędzającym czas na pobliskich ławkach.
Uroki naszej miejscowości chyba zasługują na to, żeby taka tężnia tutaj powstała. Dzięki przesympatycznym, przewspaniałym ludziom, którzy tutaj mieszkają. I z tego miejsca chciałam im naprawdę serdecznie za to podziękować. Ktokolwiek by nie zapytał, jak się żyje w naszej miejscowości, ja jako sołtys mogę powiedzieć, że jestem dumna. Jestem naprawdę dumna, że jestem sołtysem tej wsi i że otaczają mnie tacy wspaniali ludzie.
Mieszkańcy Niezdrowic stale dbają o rozwój wsi, dzięki czemu atrakcji nie zabraknie tu również dla gości.
Na tą chwilę mamy ścieżki edukacyjne o pszczołach, o kanale Gliwickim, o lesie, tężnia, więc już jest fajnie, wiele rzeczy można u nas zwiedzić, poodpoczywać. W niedługim czasie powstanie, czy już na dniach powstała wypożyczalnia rowerów elektrycznych, więc również będzie można z tego skorzystać. Wiele fajnych, ciekawych rzeczy jest w Niezdrowicach.
Staramy się również zachować te naturalne walory nasze, które są i korzystać z tego właśnie, co mamy, tak? Z tego piękna, które nas otacza i z tego, co nam daje natura, czyli mamy miód y, i mamy naszą pasiekę, która świetnie y, działa, prosperuje. E, Mamy las dookoła i mamy kanał Gliwicki i jakby to staramy się promować i to staramy się pokazywać i z tego czerpać i korzystać.
Mikroklimat, który jest tworzony przez tężnię, korzystnie wpływa nie tylko na krtań czy zatoki, ale również na system ochronny organizmu. Oprócz czysto zdrowotnych zalet pozostaje jeszcze niezwykle ważna dla społeczności funkcja.
To pierwsza tężnia w powiecie strzeleckim. No i a nuż następne sołectwa, korzystając z takich czy innych środków czy projektów miękkich europejskich, również pokuszą się o takie tężnie, jak będą spełniać swoje zadania. Ale też jest to ważne, myślę, że będzie to taki punkt spotkań mieszkańców Niezdrowic, może się tu więcej tych ławeczek pokaże, wtedy ludzie sobie tu mogą jak to zwykle poklachać, może ci starsi ludzie nie będą patrzeć tylko na te seriale w telewizji, ale również przyjdą sobie tutaj na wymianę myśli i takiego zwykłego klachania.
Przede wszystkim myślę, że to miejsce tutaj, które jest sto procent trafione, że fajnie się zagospodarowało i będzie żyło.
Gmina Ujazd jest miejscem, które staje się coraz bardziej barwne dzięki zaangażowaniu pełnych energii ludzi. Na jej terenie realizowane są coraz to ciekawsze projekty.
Pomysł mieszkańców Niezdrowic, żeby wykorzystać fundusz sołecki i dotacje z Urzędu Marszałkowskiego na stworzenie pierwszej w gminie Ujazd tężni solankowej. Ja bardzo się cieszę, że te pieniądze z funduszu sołeckiego są wykorzystywane na takie ciekawe cele. Bardzo nam zależy na tym, żeby ten fundusz sołecki rosnął, bo to są takie pieniądze, które bezpośrednio odczuwają mieszkańcy.
W tym fundusz sołecki od początku kadencji wzrósł o sześćdziesiąt procent i on rzeczywiście jest takich dosyć fajnych rozmiarów. I te zadania są widoczne w każdej miejscowości. Za pieniądze z Funduszu Sołeckiego są utrzymywane tereny zielone, są organizowane imprezy i takie ciekawe rzeczy infrastrukturalne jak ta tężnia solankowa, czy na przykład wiata we Zimnej Wódce, która też powstała z pieniędzy Funduszu Sołeckiego.
Ławeczki, szum wody oraz piękne światła. Pomimo coraz chłodniejszych wieczorów zachęcamy do przyjścia i zaznania chwili relaksu przy tężni, która dostępna jest dla każdego.